Nie wszyscy zdają sobie sprawę, jak poważne są te ruchy Rosji. Sojusz odkurza tajne plany obronne. Czy to zapowiedź eskalacji po wojnie na Ukrainie? Według Welt am Sonntag Moskwa rozpoczęła nowy etap przygotowań, tak zwane fazę zero. NATO reaguje. Dziewięć dni temu generał Christopher T. Donahue przedstawił w Brukseli kompleksową koncepcję obronną dla trzydziestu dwóch krajów. Największy niepokój budzi reorganizacja rosyjskich okręgów wojskowych. Więcej jednostek może trafić blisko granic państw NATO. Szef estońskiego wywiadu Kaupo Rosin ostrzega, że nowe rosyjskie jednostki już stacjonują przy granicach, bywają przerzucane na Ukrainę, by potem wrócić. Były generał sojuszu mówi wprost: ryzyko ataku na państwa bałtyckie rośnie, zwłaszcza po zakończeniu wojny na Ukrainie. Co robi NATO? Odświeża regionalne plany obronne i zwiększa gotowość. To nie panika, to przygotowanie. Obserwujcie sytuację i sprawdzajcie wiarygodne źródła. W geopolityce każdy detal ma znaczenie.